Z rodzinka wraca. Mamo, to jest niesprawiedliwość. Jakoś ja musiałam jechać i tam stałam jakieś bardzo długo. To była nuda, nuda. A Lenka mogła zostać w domu. Skarbie, już przestań. Chodź lepiej. To jest niesprawiedliwość. Chodź, zobaczymy, co Lenka robi. Co robicie? Bawi się slajmem, a tam pani coś na telefonie robi, nie wiem nawet co. Co? Taka grzeczna? Oj, jakby pani tu zobaczyła, jaka ona była grzeczna. Poproszę za to 1000 zł. Jakie 1000 zł? Przecież moja... Jakie 1000 zł? Przepraszam sobie. Przecież to miało kosztować 100 zł jakieś. 100 zł to by pani miała, jakby to dziecko mi nie robiło psikusów. Ale jak zwykle... Nigdy więcej tu nie przyjeżdżam. Poproszę 100 zł już to. Proszę. Rozprawię się z tobą, Lenka. Ale o co chodzi? Ja się tylko fajnie bawiłam. Lenka, masz szlaban na całe życie. Jak na całe życie? No nie na całe życie, ale dzisiaj nie możesz w spokoju wychodzić i biorę ci telefony na dzień. Cały dzień i w ogóle skąd masz tego slajma? A się zrobiłam. No to jak tak, to zobaczymy. Co mówiłaś? Nic. Ach, nie rozumiem. Mogę też iść do góry? O jasne, nic nie zakazał. Ja zostanę sobie. Chodźmy. Mamo, tak. A ta pani nie chciała się ze mną bawić. No, jakoś musiała się jej zrobić psikusy. Ale ona jak się jej pytałam, to nie chciała się ze mną bawić. Jak nie widzieliście tego filmiku, to nazywa się Lenka zostaje sama w domu, Toca Boca. Chodźmy już. Mama idzie do pokoju. Okej, trzeba zadanie domowe dorobić. W ogóle właśnie, tu jest mój portfel. A on powinien być tu. Okej, czas coś na YouTube nagrać. Dobra, siadaj tu, Lenka już. Gdzie tego slajma ci odłożyć? A nie wiem, wyciąłem go skądś tutaj. Wzięłam, pomieszałam różne składniki i mi wyszedł. Dobrze, ale to i tak nie znaczy, że ci nie biorę tych przedmiotów. No to nie bierz, nie, no to, no, znaczy, no to bierz sobie. Okej, to biorę. Czemu mi bierzesz to pudełko? A tam, bo... Dobra, schowam to w tajne miejsce i nikt się tak nie zauważy. Wątpię, że ktoś tu chodzi.
A Lenka tym bardziej nie. Zaraz dziewczyny idziemy. Aha, mogę skarbie tu pójść spać? To idź. <laughs> Mój slajmik. O, mi go weźmie, jak to jest zrobię, ale... Zrobię sobie nowego. No, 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 no. A ten pudełko mi nie jest potrzebne. 3, 2, 1. A, co ja mam na twarzy, co ja mam na twarzy? Pomocy! Ale tak śmiesznie wyglądasz. Co to za hałas? Nagrywać się nie można. A, co mam na twarzy? Ale to głupio wygląda. Jak ja ci, Lenka, naprawdę? Twojej własnej mamie tak robisz? To jest takie fajne. Zabiorę ci tego slajma, nie ma żadnego pudełka, nie mam zamiaru go trzymać w ręce. No, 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 no dobra, no nieważne już. Biorę ci tego slajma, trzymaj go, ty lubisz slajmy. Biorę ci tego slajma i nigdy więcej ci nie oddaję. Nawet własnej matce robisz psikusy. Jak mi wzięłaś telefony, to jasne, że tak. Lenka, cio. Och. No, okej, to ja pójdę z tym slime'em do pokoju. Okej, dziwne rzeczy tam się dzieją. Slajma duży tu. Huh? Dlaczego mój krem do smarowania jest zużyty i był na innym miejscu? A, całą połowę ktoś użył. Mamo! O co chodzi, skarbie? Mój krem na twarz. Ktoś całą połowę użył. Tylko Lenka była w domu. Mówiła, że czegoś zabrała slajma. Lenka! O! Dowiedziała się. <laughs> Jak ja cię zaraz... To był mój krem do twarzy. Dopiero go sobie niedawno kupiłem, jak byliśmy w tym sklepie, a ty już mi go zużywasz.
No, ale ten cik jest.
Teraz masz to w swoim pokoju. Co? Jak mam niby to w swoim pokoju? No bo slime został z czegoś zrobiony. Lenka! <laughs> Nelka! Mnie tu nie ma. Dobra, idę się chować. O mamo, ja to sobie dopiero kupiłam. Tak nie może być. Nawet ani razu nie korzystałam. Dobrze, że mój tutaj do włosów chociaż nie jest skorzystany. Muszę go skorzystać szybko, żeby ona mi nie skorzystała. Przykro mi, skarbie, ale no pamiętaj, masz taką siostrę, że... No i powiedziała, że tu masz ten twój kremik.
Na pewno ledwo co. Chociaż mam slime. Zawsze chciałam mieć. Muszę mi jeszcze tylko pudełko do niego znaleźć. Naprawdę przykro mi, skarbie. Mogę ci oddać mój. Nie musisz. Ci się bardziej przyda niż mnie. Jestem zwykłą nastolatką. A ty jesteś już dorosłym człowiekiem. Mi się nie przyda on w ogóle. Tam jest twoje miejsce. Gdzieś się zawsze chowam przed wami. A, czyli tam się zawsze chowasz przed nami. Okej, skarbie, ja już pójdę z tą z Lenką pogadać. Lenka? Mi tu nie ma. Oh, Lenka, słuchaj mnie dokładnie. <clears throat> Nie możesz tak robić twojej siostrze. Lili z nami, znaczy Maja z nami ładnie, siadaj tu. Maja z nami była, a ty nie byłaś, bo nie musiałaś być. I po co jej krem skorzystałaś? Bo było fajnie. Nie było fajnie, bo tylko slajma z niego zrobiłaś. A o co tu kaman? A nie obchodź się już. Okej. To ja pójdę lepiej już do pokoju. No. Dziwne one są. No jak to kobiety. A okej, ja pójdę spać.
No M była bliżej!
Lenka, dopóki mi nie wytłumaczysz, dlaczego to zrobiłaś, bo chciałam stworzyć slajma, dlaczego to zrobiłaś, to nie pójdziesz do góry. Mówię przecież, chciałam stworzyć slajma. No i to stworzyłaś, ale nie bierze się kremów twojej siostry. Chciałam stworzyć slajma, mam tego dość. Dostajesz szlaban i naprawdę już to nie odwołanie. No to na 2 tygodnie dostajesz szlaban. Oddam, muszę przez ciebie jeszcze oddać jej mój krem. Sama chciałaś, jej to zaproponowałaś, ona ci mówiła, że nie chce. Lenka! Naprawdę. Zawsze taka byłam, dobrze o tym wiesz. Nieprawda! Jak byłaś mała, byłaś lepsza i słodsza. Teraz też jestem słodka. <clears throat> Nie musisz temu nawet zaprzeczać. Za to jutro masz taki szlaban, że nie tylko nie możesz wychodzić z pokoju, nie możesz wychodzić do koleżanek. Co? Z pokoju i do koleżanek, ale jakoś byłam na dole. Gdzie do?
Zapomniałem, zaraz już się
Nie, nie możesz. Wychodzić z pokoju możesz, ale do koleżanek nie. Możesz wychodzić tylko z pokoju, żeby się najeść lub cokolwiek zrobić. Ale mamo! Nie ma, ale mamo. Idź już spać. Mam dość ciebie.
To jest niesprawiedliwe. Jakoś mój braciak nie ma. Gdzie on w ogóle jest? Boże. Skarbie. Nie mamo. Pewnie chcesz wybierać ten sklep, to bierz. Nie, wymieniam ci. Moje spełnię. Dobranoc. No, pięknie. Dobranoc, mamo.
Fortnite to jest super gra.
Gdzie ty jesteś, Bartek? O, zaraz. Ha? A to co za kremik?
Ja mam 39.
Do robienia kolejnych slajmików. A, wezmę sobie. No, nigdy nie podzę do plecaka, to tam wchodzę. Dobranoc, widzowie.
42 jest
Bartek, jakim cudem ciebie tak długo nie było i nikt tego nie zauważył. No mamo, przepraszam cię, ale ja nie mogłem, po prostu nie wiedziałem, jaka jest godzina. Poszliśmy do kolegi i się zagadaliśmy. Nie ma, że się zagadaliście. Masz wracać zawsze o tej samej godzinie. Nie ma takiego czegoś, że nie ma i nie ma i nie ma. Przepraszam. Idź spać. Huh? Gdzie jest mój krem? O, zasnęła ze smoczkiem.
A to dawaj najpierw
Lenka! O co chodzi, o co chodzi, o co chodzi, co się stało? Gdzie jest mój krem? Przecież dobrze wiem, że zasnęłaś smoczkiem. Zasnąłem smoczkiem? No dobra. To go biorę już, dobranoc. Gdzie jest mój krem? O.
Jak wyłączony?
Już ci go oddam, no.
Nie ma rankingowego?
Nigdy bym tu nie spojrzała. Dobranoc. Dobranoc. Byłam dzisiaj zbyt zła. Jutro muszę być lepsza. Mamy sprawdzenie to DNA, czy na pewno jestem w tym, w ciąży. Ale to już jest na 100%, mam brzuch rośnie, więc no. Ale nie wiem. Wydaje mi się, jakby dzieci myślały, że już oni nie będą ważni w ogóle. Racja, tylko się odkłada kremy moje.
No okej. Okay. Nie wiem, czy na pewno mi się już chce spać. O co chodzi, skarbie? Czemu jeszcze nie śpisz? Albo nie jesteś w łóżku? Sama nie wiem. Tak po prostu czuję się, jakby dzieci były przez nas odrzucone. Ale nie są. Każdego tak samo kochamy, tylko czasami każdy rodzic może być mega zły na swoje dziecko. No to wtedy już nie ma wyjścia. Ale ja myślę, że dzisiaj byłam wyjątkowo bardzo, ale to bardzo zła na nich. Chyba już pójdę spać.
Ale tylko z tamtej bierzemy lód.
Okej. 6 godzin później.
Dobra, to na twoją miejscówkę.
O! O. Kuba, Kuba. O co chodzi? Co się stało? No to chyba do szpitala. Szybko ubierz się. Nawet się nie ubieramy, ja się ubiorę szybko. Ty nie musisz. Szybko do szpitala. Dzwonić po... Nie, pojedź. To dzieci przyjedzie babcia, zadzwonimy po nią stamtąd. Szybko. Kolejna część niedługo.